Widzowie, co wy zrobiliście, jak mnie nie było, to jest niewyobrażalne. Siemaneczko widzowie, z tej strony Max i dzisiaj chcę wam pokazać, co zrobiliście, kiedy byłem na wakacjach. Ale przed tym zasubskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem, żeby nic was nie ominęło i zalajkujcie ten filmik, przynajmniej jak to zrobicie, będzie mi bardzo miło. A my już zaczynamy. Dobra widzowie, więc słuchajcie, ostatnio w ogóle zrobiłem takiego posta, że będziemy się widzieć za parę dni, że wyruszam w nieznane i tak dalej, a tak naprawdę wyruszyłem na wakacje, trochę mnie nie było i nie mogłem nagrywać. I to, co wy zrobiliście, <laughs> kiedy mnie nie było, to mnie po prostu zmiażdżyło, nie ma o czym w ogóle mówić, już wam pokazuję. Dobra widzowie, więc słuchajcie, popatrzcie sobie na ten filmik, reaguję na Palion tryb kreatywny i zobaczcie, ile tutaj jest wyświetleń. I teraz uwaga, bo będę lekko krzyczeć. Mój filmik z tej strony Max potrzebował jakieś pięć miesięcy, żeby osiągnąć sto sześć wyświetleń. Tymczasem wy w dziewięć dni osiągnęliście sto sześćdziesiąt sześć wyświetleń. W dodatku też short osiągnął em, to, o, liczbę osiemdziesiąt jeden. No może jeszcze on by em, przegonił filmik, em, na którego musiałem tyle napracować, a dokładnie pięć miesięcy, żeby miał, em, żeby miał sto sześć wyświetleń. <sighs> Widzowie, gratulacje. Nie zdziwiłem się, znaczy nie zdziwiłem, zdziwiłem się, że możecie coś takiego osiągnąć w dziewięć dni, tym bardziej na moim kanale. Kolejna kwestia to subskrybenci. Mamy już trzydziestu. Kto by pomyślał, że wystarczyło <laughs> nagrać nowe cztery filmy i mamy trzydziestu. O Jezu, ja jutro dla was nagrywałam filmik, że dziękuję. Po raz setny to nagram. Bardzo wam dziękuję. Uff, nie ma co w ogóle o tym mówić. Jutro będzie wszystko o tym mówione oczywiście, jeśli mi się uda. Jeszcze jedna rzecz to ile mamy wyświetleń na swoim kan- na moim kanale. dziewięćset czterdzieści trzy. Twój kanał uzyskał dotychczas dziewięćset czterdzieści trzy wyświetleń.
No jest grubo, widzowie. Jest grubo. Ja naprawdę się czegoś takiego nie spodziewałem. Że coś takiego możemy ogarnąć. Naprawdę troszkę, troszkę się zdziwiłem. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Kończymy w moim studio YouTube. Jak widzicie. Ja się z wami żegnam. Pa, pa.